Hej moi kochani, witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj będzie na kanale pierwszy tag. Pierwszy tag od kiedy założyłam kanał, ponieważ ja ogólnie nie przepadam za tagami, te tagi mnie nie interesują, a że ostatnio od Rawida zatagowała mnie do tagu YouTubowa spowiedź i uznałam, że pytania są dosyć, dosyć ciekawe i fajnie byłoby na nie odpowiedzieć, to postanowiłam nagrać ten tag, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Tak więc dobrze, przejdźmy do pytań. Pytań jest dziesięć. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać dzisiaj ten tag, ponieważ moja karta właśnie, właśnie się już tak konkretnie psuje od aparatu. Nie mam innej na zapasie, więc, więc mam nadzieję, że wytrwa i odpowiem na te pytania. Pierwszy, pierwsze pytanie jest takie. Jaki był Twój cel, kiedy zaczynałaś nagrywać na YouTube? Tysiące, miliony subskrypcji, sława, pieniądze, czy może coś całkiem innego? Myślę, że na początku myślałam, że YouTube przyniesie fajne pieniądze. To było na początku, to było trzy lata temu, to naprawdę było dawno, dawno. Przez ten czas dużo, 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 w takim dużym stopniu YouTube się zmienił, moim zdaniem, więc na początku wiązałam to z jakimiś pieniędzmi, ale też chciałam jak gdyby zmienić, zmienić środek komunikacji z Wami, czyli z bloga przeniosłam się na YouTube, bo bardzo, bardzo interesował mnie wtedy makijaż. Chciałam nagrywać filmy stricte makijażowe i tak też robiłam. I oczywiście potem dużo, dużo więcej zrozumiałam, że aby YouTube przyniósł pieniądze, to nie jest, to nie jest prosto, to trzeba mieć naprawdę setki tysięcy wyświetleń, setki tysięcy subskrypcji i codziennie się tym zajmować, aby rzeczywiście można było moim zdaniem z tego wyżyć. Oczywiście teraz już zupełnie na to inaczej patrzę, jest to, jest to dla mnie po prostu moje hobby. Wcześniej też mm, chciałam łączyć to, myślałam, że rzeczywiście przyniesie to pieniądze. Oczywiście na początku nic kompletnie z tego nie było, ponieważ ani nie miałam partnera YouTube'owego, teraz już mam, ale uwierzcie mi, że to są sprawy po prostu śmieszne, to są śmieszne sprawy groszowe, z tego na pewno nie da się wyżyć, jeżeli traktujecie to jako hobby. Ja to traktuję jako hobby, po prostu gdy, gdy czuję, że chcę nagrywać, to nagrywam, więc absolutnie nie myślę tutaj o subskrypcjach. Ja jestem zadowolona, mam super, super widzów, naprawdę wiernych, którzy, którzy naprawdę są no, bardzo fajni, zawsze wspierają dobrym słowem i tutaj ogólnie taka fajna atmosfera jest na moim kanale, więc, więc naprawdę na tym mi najbardziej zależy i cieszę się, że, że to osiągnęłam, posiadanie takich fajnych widzów, o właśnie, tak.
I tutaj drugie, drugie może pytanie, stwierdzenie. Jesteś dużym kanałem. No nie jestem dużym kanałem, choćbym, i choćbym nie wiem jak chciała, no nie jestem. Jak zapatrujesz się na małe, dopiero co raczkujące kanały? Oglądasz je, wspierasz czy wręcz przeciwnie? Nie interesują Cię wcale, oglądasz tylko te e, znane. Więc może ja e, odwróciłabym to pytanie i e, jako duży kanał, jako stwierdzenie, że ja jestem dużym kanałem, to, to stwierdziłabym, że ja jestem kanałem, który jest już dosyć długo na YouTubie, bo wydaje mi się, że chyba trzy lata, coś około trzech, trzech lat. I jak zapatruję się na raczkujące kanały, czyli może ja bym to powiedziała nie pod względem subskrypcji, a pod względem tego, że ktoś dopiero e, zaczyna. Ja powiem Wam, że ja lubię takie kameralne, e, kameralne kanały, choć wydaje mi się, że e, teraz już nawet kanały, które mają na przykład dziesięć tysięcy subskrypcji, e, bardziej, e, bardziej dostrzegają to, aby nie zajmować się tak stricte reklamą, żeby, ta, żeby, ten, żeby te ich kanały nie przesiąkły reklamą, więc, więc teraz już nawet nie tylko, nie tylko małe kanały są takie, wiecie, kameralne i, i prawdomówne, że tak powiem, ale także już te duże, większe kanały biorą to pod uwagę, że widz głupi <laughs> nie jest i że, że będzie dostrzegać, że coś w tych opiniach jest nie tak, więc ja, ja właśnie ze względu takiego na te, na te opinie, na tą szczerość, lubię bardziej małe kanały i naprawdę zawsze kibicuję, jeżeli, jeżeli takie, takie kanały widzę i któryś mi się spodoba. Co prawda aktualnie nie oglądam jakichś takich bardzo małych kanałów, bo po kilka tysięcy to jest najmniej, ale takie, na, takie małe, no też lubię, też lubię, nie mam, nie mam nic przeciwko. Trzecie pytanie. Czy czytasz lub czytałaś kafeterię na swój temat lub na temat innych youtuberek? Co o tym sądzisz? No czytałam. Nie wiem, nie wiem czemu miałabym powiedzieć na przykład nieprawdę czy coś takiego. Oczywiście, że czytałam i znalazłam nawet temat na temat, na swój temat. O tak. <laughs> Oczywiście, że znalazłam. Co o tym sądzę? Wiecie co? Ja... Ja myślę, że to są takie dziewczyny jak, jak wszystkie, jak wszystkie i myślę, że, że jeżeli tam, jeżeli tam są jakieś tam no, wypisane rzeczy, no niekiedy naprawdę są bardzo niemiłe, to myślę, że żadna z tych dziewczyn nie powiedziałaby tego nikomu twarzą w twarz. I także myślę, że nie czuł, jeżeli by kogoś rzeczywiście tak poznały dobrze, spotkały na ulicy, zamieniły kilka słów, myślę, że, że nie byłyby takie, jak wypisują właśnie na, na tej kafeterii czy na tych innych forach. Myślę, że, że większość z tych dziewczyn, które tam pisze, spokojnie dogadałyby się swoimi, ze swoimi znienawidzonymi youtuberkami, więc E, więc to, więc to tak, to są naprawdę takie same dziewczyny, jak, jak chodzą wszystkie, wszystkie po ulicach i nie wiem, no jak piszą, tak piszą. Jeśli chodzi o mój temat na, na kafeterii, natknęłam się tam naprawdę przypadkiem i e, no przeczytałam, ale czy tam jakieś coś ciekawego jest napisanego, to, to raczej nie, więc nic się tam ciekawego o sobie nie dowiedziałam. No ale tak, tak, czasami tam, tam wejdę z ciekawości. E, czego najbardziej nie lubisz w zachowaniu e, innych youtuberek? Szczerze mówiąc, nagrywam ten, ten tag, tak wiecie, od razu. Nie czytałam wcześniej tych pytań, co prawda oglądałam film z tym tagiem, ale tak nie przemyślałam swojej odpowiedzi. Czego nie lubię w zachowaniu youtuberek? No czasami widzę, że, że fakty się po prostu nie łączą. Raz jest powiedziane tak, drugi raz jest tak i no nie lubię, nie lubię kłamstwa, nie lubię, jeżeli ktoś, ktoś mówi, że że jest tak, a że jest inny, a, a że jest po prostu, e, prawda jest inna, więc, więc, więc to chyba tak po prostu. Ja się nigdy nie zastanawiałam, czego, e, e, czego, czego nie lubię, ale no chyba po prostu nie lubię, nie lubię kłamstwa, bo to jest e, najgorsze. Ja uważam, że powinno być się e, szczerym, e, szczerym z widzem i no, no bo każdy chciałby po prostu, żeby ktoś wobec niego był szczery, więc, więc tego też trzeba wymagać od innych. Czy oglądasz wszystkie zasubskrybowane przez siebie kanały? Nie, absolutnie nie. Mam ich e, kilka zasubskrybowanych, ponieważ ostatnio zrobiłam taki, um, no taki porządek w tych swoich subskrypcjach i dużo też poodpadało e, tych kanałów, które nie oglądam, ale nie oglądam. Oglądam dosłownie może z dwa, trzy kanały przez siebie zasubskrybowane, więc tutaj e, tak trochę kiepsko. Ja zresztą mało oglądam YouTube'a, tak naprawdę jest to do każdego posiłku może z dziesięć minut filmiku jakiegoś, więc, więc nie. Nie oglądam wszystkich. Jak zapatrujesz się na paczki od widzów? Przyjmujesz je, czy może odmawiasz? No ja tak się zapatruję, że ja tych paczek nie dostaję, ponieważ absolutnie nie, absolutnie, no może absolutnie, no po prostu nie udostępniam swojego adresu do wysyłki, aczkolwiek kiedyś jedna widzka poprosiła mnie, że no chciałaby wysłać mi kartkę na święta i wtedy jej udostępniłam, więc jeżeli, jeżeli tak, to nie ma problemu, aczkolwiek myślałam o tym, ponieważ chciałabym dostać kartki z każdego, z każdego miasta moich widzek. To jest takie moje, takie moje marzenie, ale na razie nie udostępniam tego adresu, sądzę, że no nie ma takiej potrzeby po prostu.
A jeżeli chodzi o paczki, jak ja się na to zapatruję, no to spoko, jeżeli ktoś chce wysłać, to, to niech wyśle. Ja też czasami wysyłam albo oddaję moje kosmetyki do, do widzek, więc, więc nie ma w tym problemu. Siódme pytanie. Czy czujesz, że osiągnęłaś już wszystko, co mogłaś osiągnąć na YouTubie? Czy czujesz się tutaj w stu procentach spełniona? Nie wiem, czy osiągnęłam już wszystko, aczkolwiek ja też, nie wiem, nie mam takich ambicji, żeby osiągnąć więcej. Ja po prostu robię, robię to cały czas, a to, że ktoś tam dochodzi, przychodzi na mój kanał, to, to tak po prostu, no tak, taki, taki skutek jest tego uboczny, że tak, że tak powiem. Nie mam, pewnie nie osiągnęłam wszystkiego, bo dużo, dużo jeszcze byłoby przede mną, patrząc na inne takie ogromne kanały, aczkolwiek ja, ja też chyba za bardzo po prostu nie mam do tego jakichś takich ambicji, to nie jest to, co ja bym chciała robić na co dzień i na przykład zamiast, zamiast pracy, więc, więc nawet się tak jakoś nie utożsamiam z tym pytaniem. Twoje największe YouTube'owe marzenie? Moje największe YouTube'owe marzenie? Mm, nie wiem. Nie, nie mam pojęcia. Chyba nie ma takiego e, YouTube'owego marzenia, bo to ani, ani nie subskrypcje, ani wyświetlenia. Mm, nie wiem, nie no, nie, nie wiążę YouTube'a z marzeniami, więc, więc nie, nie. Jakbym pracowała e, jako, no wiecie, jako po prostu jako youtuberka, jak to można nazwać, jakbym zarabiała z tym na życie, to może bym, e, może bym jak, jakieś marzenie z tym miała e, powiązane, ale mm, teraz nie. Patrząc na siebie teraz i przed, zanim zaczęłaś nagrywać, uważasz, że YouTube bardzo Cię zmienił? Chodzi i o wygląd, i o charakter. No, powiem Wam, że czasami oglądam moje stare filmiki. Może zacznę od wyglądu. To rzeczywiście uważam, że YouTube dużo w tej kwestii rozwinął we mnie, ponieważ, e, <laughs> ponieważ wyglądam, e, wyglądam lepiej. Tak, tak mi się wydaje. Na przykład jeśli chodzi o moje, moje brwi, są, są dużo lepsze <laughs> niż na początku. Zaczęłam też bardziej dostrzegać, że mniej znaczy więcej w kwestii makijażu. Na początku mojej YouTube'owej kariery było, było raczej, że więcej znaczy lepiej, bo wtedy dużo, dużo dziewczyn malowało się dużo mocniej, kładło ciężkie podkłady, dużo, dużo cieni na oczy i ja też tak wtedy się malowałam, a teraz już bardziej wchodzi taka era YouTube'a naturalnego, że tak powiem. Oczywiście Nie jest to jakieś takie bardzo powszechne, ale już gdzieś tam taki zalążek jest i ja się w to zahaczyłam, że bardziej wolę siebie naturalną niż, niż taką wytapetowaną, że tak powiem. Więc jeśli chodzi o wygląd, dużo, dużo takich bardziej na plus rzeczy, też o pielęgnację, bardziej tak mnie uświadamia ten YouTube, więc, więc tak, jeśli chodzi o charakter, no nie wiem, ra- raczej nie, ciężko jest ustatkować już swój charakter, kiedy ma się dwadzieścia parę lat, kiedy to już jest takie, no wiecie, no takie nierozłączne z tobą, jest taki charakter i, i po prostu tego się nie zmieni. Też ja nie widziałam jakichś bardzo mocnych mankamentów w swoim charakterze, więc nie chciałam po prostu nawet go zmieniać. Czy idąc ulicą i patrząc na innych ludzi, zastanawiasz się, czy Cię kojarzą, czy Cię oglądają na YouTubie, czy czujesz się w pewien sposób sławna? No wiecie co, czasami, czasami się zastanawiam, bo, bo to jest inny wzrok, kiedy ktoś patrzy, że jeździsz na wózku, a inny wzrok na to, jak tak się w Ciebie wpatruje i mm, jak gdyby chciał się przyjrzeć, jak wyglądasz na żywo. I to, i to się da odczuć, że, że tak, tutaj w Płocku mniej osób tak patrzy, ale w Szczecinie już nieraz właśnie widziałam, że jakieś dziewczyny się mnie przypatrują i że kojarzą mnie na pewno z YouTube'a. Tak więc tak, no mam takie sytuacje, że, że ktoś mnie czasami pozna, że, że przyjdzie, że, że zagada, że, że kojarzy, że ogląda, więc, więc tak, ja raczej jestem wtedy mocno skrępowana, ponieważ, ponieważ nie jestem przyzwyczajona do takiej sytuacji i jest to dla mnie um, z lekka dziwne. Piszą też do mnie, że, że mnie widzieli na mieście, więc, no więc tak, więc to jest bardzo, bardzo miłe. No i, no i tak, no po prostu jest to, jest to miłe. Więc tak się um, prezentowało, tak się <laughs> odpowiadało na te dziesięć pytań, takie były odpowiedzi, o może tak, na te dziesięć pytań. Uważam, że tak naprawdę bardzo, bardzo fajne. Daje troszeczkę tak do przemyślenia te całe, te całe trzy lata, u mnie trzy lata tego YouTube'owego życia. I z tego miejsca chciałabym zatagować do tego tagu Bogusię z kanału Anioł na resorach i Anię z kanału Fokusowana. Nie wiem, czy Ania nie nagrywała tego tagu, ale jeżeli nagrywałaś, to po prostu e, omiń i udaj, że nie słyszałaś. E, więc tak, ja się z tego miejsca dzisiaj będę z Wami żegnać. Mam nadzieję, że ten tag się podobał e, i miło, miło go odebraliście. I dajcie znać, czy chcecie, czy chcecie więcej em, tagów na moim kanale, bo powiem Wam, że to są fajne. Jeżeli znajdę jakiś ciekawy em, tag jeszcze na YouTubie, to oczywiście chętnie Wam e, go nagram. A ja się dziś z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!